Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Kieruj się na patronite kropka p l. Dzień dobry. Dziś gra, która idealnie oddaje klimat, w jakim przyszło spędzić dzieciństwo mojemu pokoleniu. I nie, nie chcę mówić o tym, że zimy były kiedyś zimniejsze, albo że podczas tych zim w stanie wojennym stało się w kolejce po margarynę. Chodzi mi o to, że na początku lat osiemdziesiątych jako dzieci żyliśmy w cieniu. W cieniu atomowego grzyba. Ktoś może zapytać, co ma wspólnego atomowy grzyb z grami wideo. Otóż dziś opowiem o grze, która, jak się okazuje, ryła psychikę nie tylko tysiącom dzieci po obu stronach żelaznej kurtyny, ale również spowodowała koszmary u jej twórcy. Chociaż gra, o której chcę dziś opowiedzieć, powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, to do Polski dotarła kilka lat później, akurat w czasie, gdy nuklearny wyścig zbrojeń osiągał swoje apogeum. Już umarł Leonid Breżniew, który pod koniec swojego życia wyglądał trochę jak sztucznie ożywiona kukła, a w Stanach Zjednoczonych prezydentem został były aktor Ronald Reagan, który przepowiedział, że Związek Radziecki wyląduje wkrótce na śmietniku historii. Tak się zresztą stało kilka lat później, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, tuż po stanie wojennym w Polsce, nic tego jeszcze nie zapowiadało. Raczej zapowiadało się na wojnę atomową. Nie pomagały lekcje przysposobienia obronnego w szkole, na których uczyliśmy się o kilo i megatonach oraz strefach zniszczenia po wybuchu nuklearnym. Nie pomagała nauczycielka z podstawówki, która kiedyś powiedziała nam, że Ronald Reagan jest już stary i może dla kaprysu nacisnąć atomowy guzik. A gdyby nacisnął? Wtedy pierwszy sekretarz na Kremlu nacisnąłby swój guzik. Rakiety niosące głowice minęłyby się po drodze i w ciągu godziny byłoby pozamiatane. A jakby to wyglądało? Panie i panowie, oto Missile Command. Od razu mówię, że łatwo nie będzie i na pewno się nie popiszę w czasie tego krótkiego grania. Będę oczywiście grał jak zwykle dwa razy, dlatego że oryginalny automat miał taką kulkę, odwróconą mysz, to się chyba nazywa trackball. Oczywiście, że, tak, że to się nazywa trackball. I można było łatwiej operować krzyżykiem na ekranie. Zresztą już teraz widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Na dole mamy kilka miast, mamy nasze silosy z pociskami i musimy po prostu miasta obronić. Tyle, że ja mam utrudnioną sytuację, dlatego że używam Anbernica, to jest taka mała konsolka, która oczywiście nie ma trackballa i na dodatek jeszcze są całkowicie pozamieniane, jest całkowicie pozamieniane mapowanie przycisków. Więc będzie ciekawie, ale będzie na pewno krótko.
Zatem wrzuciliśmy naszą wirtualną monetę i lecą pociski. Do każdego silosu z pociskami przy-, przeznaczony jest oczywiście inny klawisz. One są u mnie nie, kompletnie nie, nieintuicyjnie rozłożone, ale mniej więcej chodzi o to. Musimy trafić troszkę przed pociskiem. No właśnie. Tu mi zaczyna brakować pocisków. Oj, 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 oj. Au, au. No. Wiedziałem, że tak będzie. Dobrze, spróbujemy w takim razie jeszcze raz. Ok, i teraz już mamy jakiegoś satelitę, oczywiście czerwonego, bo to sowiecki satelita, który spróbował nam na głowę zrzucić jakiś ładunek nuklearny. Czemu nie działa mi w ogóle środkowa wyrzutnia? Dlaczego to... A, teraz jest, dobrze. Środkowa jest najlepsza, będę naj... teraz ją najczęściej wykorzystywał. Y, oczywiście gra wyszła także na iOS-a kiedyś, bardzo dawno temu. Aha. No to będzie niedobre, to będzie niedobre, ale może się uda. No, na Anberniku nigdy nie doszedłem tak daleko. Muszę używać krzyżaka. Proszę, udało się. Y, nie dodałem chyba, że grę wypuściła firma Atari. Atari tutaj radziecki bombowiec oczywiście. Jak widzicie, dość szybko wzrasta poziom trudności gry. O rany. Może się uda. Tu już nie mam pocisków. Au, au. Nie. Może jednak się uda przejść ten level. No. Udało się. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. To jest chyba po prostu dodatkowa adrenalina w związku z tym, że nagrywam ten film, dlatego że zwykle nawet w salonie gier nie dochodziłem tak daleko. Swoją drogą automaty oryginalne z Missile Command osiągają wielkie ceny. I teraz coś, co odróżnia tę grę od innych. Nie zobaczycie napisu e, Game Over. No właśnie, The End. Jak w wojnie nuklearnej. W tej grze nie ma określonej liczby leveli. Po prostu w pewnym momencie rozgrywka staje się tak trudna, że nawet najlepszy gracz przegra. Jak w wojnie atomowej. Autorem gry jest David Treuer, który, aby dodać rozrywce więcej realizmu, początkowo podpisał miasta na ekranie jako San Francisco, Obispo, Los Angeles i San Diego. Ale wkrótce okazało się, że gra i bez tych podpisów jest wystarczająco realistyczna. Na tyle realistyczna, że podczas pisania tej gry David zaczął mieć koszmary senne, w których bezsilnie obserwował przez swoje okno nadlatujące pociski.
A my, bardzo młodzi gracze w Polsce, mieliśmy koszmary razem z nim, bo mniej więcej wtedy, kiedy automat z Missile Command pojawił się w salonach gier w Polsce, telewizja pokazała bardzo realistyczny film The Day After. Film pokazujący wojnę nuklearną z punktu widzenia zwykłych ludzi żyjących w małym miasteczku w Stanach Zjednoczonych w pobliżu bazy wojskowej, która staje się celem radzieckich pocisków. Ci, którzy przeżyli wymianę nuklearnych ciosów, walczą z chorobą popromienną i traumą na gruzach cywilizacji. Nigdy nie zapomnę końcowej sceny filmu, w której dwóch ludzi obejmuje się, na ich cień tworzy literę V, jak Wiktoria. Gorzkie to zwycięstwo człowieczeństwa. Wracając do gry, ktoś może powiedzieć, że pikselowa grafika to żaden realizm. No to spójrzcie na plakat reklamujący tę grę. A teraz na obraz z centrum sterowania z prawdziwego silosu z pociskiem nuklearnym. Ale dosyć gadania. Spróbuję jeszcze raz ochronić Amerykę, ale to właściwie beznadziejne, jak wojna atomowa. Gra jest zadziwiająco wciągająca. Nie ma już ym, tej gry na iOSie, tak jak wspomniałem, była kiedyś dostępna i była też w wersji, był remake, bardzo ładny graficznie. Z jakiegoś powodu ta gra została wycofana, wycofana z, ze sklepu Apple'a. Nie wiem, czy jest na Androidzie. Natomiast prawda jest też taka, że wyszedł remake tej gry, Atari go zrobiło i ten remake jest fatalny. Jest po prostu fatalny, ponieważ nie ma w tej grze, no, mówię o remake'u, tej takiej grozy, która tak naprawdę przesiąg- prze, prze, przesądza o tym, że ta gra jest wciągająca. Ależ to skiepściłem. Dobrze. A teraz sobie wyobraźcie, że te miasta jeszcze były podpisane. Naprawdę można było dostać traumy. No zobaczymy, jak pójdzie. One, mam na myśli te głowice, trochę szybko lecą. Gorzej chyba niż za pierwszym razem. Au! Zniszczyło mi moją główną bazę. No, nie, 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 bardzo kiepsko. I to jest najgorszy moment, kiedy już nie możecie nic zrobić, tylko przyglądacie się, kiedy głowice nuklearne trafiają w miasta. Obyśmy nigdy tego nie widzieli w rzeczywistości i nie słyszeli takiej psychodelicznej muzyczki. O nie, jeszcze mogę. Przepraszam, a tak ładnie już kończyłem. Dobra, powalczę jeszcze trochę o cywilizację. Chyba po prostu miałem dodatkowe życie. No tak łatwo. A nie. Myślałem, że największym problemem będzie brak trackballa, a tak naprawdę największym problemem, moi drodzy, jest, są pozamieniane przyciski. Ja chyba po prostu wrzuciłem <laughs> więcej kredytów i dlatego mi się udało grać. Albo nie. A nie. Ile miast zostaje? No, teraz to już jest naprawdę the end.
Dość długo zwlekałem z nagraniem tego filmu. Nie chodzi o taką atmosferę tej gry, tylko o to, że starałem się w jakiś sposób podłączyć do Anbernica trackball. Nie udało mi się. Najbardziej dziwaczne w wyścigu zbrojeń było to, że od początku do końca opierał się na blefie. Najpierw radziecki przywódca Nikita Chruszczow powiedział całemu światu, że Związek Radziecki produkuje rakiety jak kiełbaski. I Amerykanie w to uwierzyli i zaczęli masowo budować swój arsenał nuklearny. A w latach osiemdziesiątych prezydent Ronald Reagan ogłosił program Inicjatywy Obrony Strategicznej, dzięki któremu nad Stanami Zjednoczonymi miał powstać parasol chroniący Amerykę przed atakiem i radzieckie pociski byłyby niszczone, zanim jeszcze doleciałyby do amerykańskich miast. W sumie trochę jak w Missile Command. Tyle, że program powstał głównie na papierze. Ale Rosjanie tego nie wiedzieli, a na prawdziwy wyścig technologiczny nie było ich stać. I tak, drodzy Państwo, splajtował komunizm. Dziś jakoś zapomnieliśmy o atomowych grzybach, a przecież zagrożenie nadal istnieje. I chociaż chyba wojny atomowej nie może wywołać jednak jeden wariat, to nadal realna opcja, zwłaszcza jeśli taką broń zdobędą terroryści. Wyścig zbrojeń miał jeden plus. Dzięki konieczności szybkiego zaprojektowania rakiet polecieliśmy na Księżyc. I właśnie lądowaniu na Srebrnym Globie będzie poświęcony mój następny film. Do zobaczenia.